Cześć, z tej strony Mateusz. Wiele osób do mnie pisze, czy znam odpowiedź na tytułowe pytanie, a mianowicie, czy można w prosty i szybki sposób wyłączyć wszystkie otwarte aplikacje na iPhone'ie. Odpowiedź brzmi niestety nie. W prosty i szybki sposób nie da się tego zrobić. Nie znam żadnego magicznego triku, bo niestety taki nie istnieje. Przynajmniej w wersji iPhone'a bez jailbreaka, bo z jailbreakiem da się to w prosty sposób zrobić. Nie pomaga tutaj żadne magiczne wciśnięcie wszystkich klawiszy na iPhone'ie, czy po prostu zresetowanie tego urządzenia. I tak te aplikacje się po prostu odtwarzają z tej pamięci w tle, ale to jest spowodowane przez to, że generalnie Apple sugeruje, żeby nie wyłączać tych aplikacji pracujących w tle, bo to jest bez sensu i na ten temat już wam mówiłem i dlatego oni też nie dodają po prostu tej opcji. W związku z tym myślę, że to jest krótki i zwarty komunikat, że nie warto w ogóle tego robić i nie powinniście się tym martwić też. Jeśli zdarzy się, że jakaś aplikacja wam się zatnie, to z palca ją puścicie, natomiast reszty po prostu nie ruszajcie. No a jak już musicie kilka naraz tych aplikacji skasować, to w przypadku tych nowszych iPhone wystarczy weźmiecie trzy palce i po prostu będziecie naraz nimi swipe'ować, dzięki czemu jesteście w stanie jakby kilka aplikacji naraz zamykać. Ale i tak to będzie czasochłonne, jeśli macie otwarte kilkadziesiąt czy nawet kilkaset tych apek. Także tak wygląda odpowiedź na to tytułowe pytanie. Jeśli ten materiał wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrybować mój kanał. A ode mnie to już na tyle. Do zobaczenia. Cześć!